Mam świat pod nogami, choć to nie zawsze znaczy, że mam świat u stóp, grunt czasem osuwa się, grunt, żeby być, gdzie chcę. Ale najpierw to, czego nie chcę, muszę przejść. Ej, ej, znam głód, ludzie na głodzie dzwonią tu cały dzień. Musiałem wykarmić osiedle, które nie chce jeść, bo byli głodni wrażeń, ważę, a ty nie waż się powiedzieć, że nie mogę, bo mogę tak wszystko, czego trzeba mieć. Ej, mogę wszystko, jestem stąd, gdzie koszmar dnia i tak zmieniam w sen. Choć są niektóre rzeczy, których już nie mogę znieść. Mogę ci znieść z pięć bez pięć, jak wiesz, co jest pięć. Widziałem wiele scen, scen już bardziej ci nie mogę zejść. Mówią to ten, a wiem, że jestem top ten. Palę ten top ten, to jest top shelf. Mam benzynę jak Shell, hurtowo jak koncern. I chcę odbić od tego, zanim mi zdąży odbić od tego. Miałem dość tego, żeby dali wyrok, zanim miałem dość tego, bo bez tego wcześniej nie miałem niczego. Dlatego kocham to, bo nienawidzę wszystkiego związanego z tą biedą. Panna się chciała związać ze mną, ale mam problemy z pętlą. Za bardzo mi się kojarzy, kurwa, ze śmiercią. Więc biorę rozwiązłą na noc i się nie martwię. Wszystkie twarze na papierze dawno martwe. Mam nadzieję, że to nie pójdzie na marne. Może na marni, inni są przy mnie marni, ale to nie pari. I nawet w dresie Nike celuję wysoko tak jak high kick. Ej, zanim były modne freak fighty, byłem chłopakiem z klatki.